Cześć, witam Was ponownie. Co jakiś czas wpada odcinek, gdzie pokazuję komputer dla widza. I za każdym razem jest to oczywiście inny komputer pod inne zastosowanie, w innej kolorystyce. I staram się wybrać właśnie taki komputer, który będzie się różnił czymś, będzie taki specyficzny, żebyście też zobaczyli, jak taki ciekawy sprzęt może wyglądać. Zwłaszcza że od razu widać tutaj, że tym razem jest to niebiesko-biała obudowa, więc znowu niestandardowo. No i spośród komputerów, które dla Was składam, które składam dla widzów pod różne zastosowania, od gier, po na przykład grafikę 3D, pod programistów itd., itd. I różne też wymagania są wizualne. Jedni chcą obudowę z LEDami, inni chcą obudowę bez LEDów, jedni chcą białą, a inni chcą na przykład niebiesko-białą. Też takie zestawy się zdarzają. Właśnie ten zestaw postanowiłam wybrać do nagrania tego odcinka spośród kilkunastu innych zestawów, które będę teraz przez te 2 tygodnie składała. Zaczynając może od odpalenia tego komputera. Widać po prostu od razu, jak to ładnie się wszystko komponuje, czyli ta biel, delikatnie podświetlane wentylatory, czyli nie takie bardzo mocno, że tak powiem, żarówiaste, gdzie jest tak duży kontrast, one są delikatnie podświetlane i są to wentylatory zarówno właśnie w obudowie fabrycznej, które przychodzą, ale także które są na chłodzeniu wodnym, więc to idealnie wszystko ze sobą współgra. Marcin odezwał się do mnie, żeby właśnie złożyć komputer dla jego córki, budżet około 10 tysięcy złotych. I właśnie napisał, jakie wymagania tutaj mniej więcej są, czyli na pewno ma być 64 GB RAMu, dlatego że córka będzie tutaj tworzyła grafikę 3D, na przykład w programie Blender. Komputer będzie również wykorzystywany do grania i programowania. Więc oczywiście bardzo tutaj dobry wybór ze strony klienta, że 64 GB RAMu, w przypadku kiedy byłby to komputer tylko i wyłącznie do grania, 32 GB RAMu ok, ale już bardziej takie profesjonalne zastosowanie jak najbardziej 64 GB RAMu. Co do dysków też powiedział, że ma być więcej niż 2 terabajty. No i tutaj dał swoją już propozycję podzespołów. Zazwyczaj się to właśnie nie zdarza, że klienci sami wypisują, co byłoby najlepsze według nich, tylko od razu chcą, żebym ja zasugerowała, ale tutaj akurat właśnie Marcin napisał już, co znaleźli i w zasadzie tutaj wszystkie podzespoły już były na gotowo. I szczerze mówiąc, tutaj spośród tych wszystkich, wszystkich podzespołów, które Marcin zaproponował, wszystkie zmieniłam. Zaproponowałam zupełnie inne, wyszedł dużo wydajniejszy koszyk i w jeszcze ładniejszej obudowie estetycznej, z jeszcze taką ciekawszą kolorystyką niż to, co tutaj zostało zaproponowane. Pierwszy błąd, jaki zauważyłam w mailu od Marcina, to to, że ma być karta graficzna RX 7800 XT. Uważam, że jest to karta graficzna za słaba przy tak dużym budżecie, okolicy ponad nawet 10 tysięcy, dlatego że tutaj limit był 11 tysięcy złotych. Więc 7800 XT jest to karta, którą można dać w zestawie za około 6 tysięcy złotych, nawet no maksymalnie 7 tysięcy złotych, ale nie przy budżecie 10 tysięcy złotych. Kolejnym błędem, jaki zauważyłam, to to, że tutaj jest dysk 500 giga i oczywiście kolejne 2 terabajty. Jednak wiecie co, no 500 giga obecnie jest w ogóle nieopłacalne, dlatego że te dyski mają bardzo niskie prędkości w stosunku do dysków, które mają 1 terabajt, no i też 2 terabajty oczywiście, ale 2 terabajty na system to już byłoby w ogóle nieopłacalne. Natomiast 1 terabajt kosztuje obecnie tyle samo co 500 giga, a mają 1 terabajt dyski dużo wyższe prędkości. Nie opłaca w ogóle się brać dysków obecnie 500 giga. Tutaj też Marcin wybrał 64 giga RAMu Expo, więc fajnie pod AMD. Jednak tutaj taktowanie tych RAMów jest tylko 5600 MHz, CL36, CL są akceptowalne, natomiast szkoda, że nie właśnie 6000 MHz, więc postanowiłam, że też to trochę taktowanie RAMów podwyższymy. Reszta podzespołów jak najbardziej na plus, na przykład Ryzen 7800X 3D, tutaj jeszcze jest zasilacz 1000 W z certyfikatem Gold i tak dalej, i tak dalej. No i chłodzenie wodne z ekranem, które też kosztuje ponad 1000 zł, więc to obejmuje tak naprawdę budżet na wydajniejsze podzespoły, biorąc chłodzenie wodne z ekranem. W przypadku, kiedy byłby to komputer tylko i wyłącznie do gier, Ryzen 7800X 3D jak najbardziej, 32 GB RAMu by wystarczyło, no i ewentualnie wziąć mocniejszą kartę graficzną, nie wiem, na przykład 4070 Ti Super, czyli właśnie taką kartę, którą ja wybrałam i wtedy byłoby wszystko wystarczające. Natomiast ja uważam, że jeśli komputer ma być głównie z przeznaczeniem pod tworzenie grafiki 3D, na przykład Blender, gdzie liczy się jednak większa ilość rdzeni i wątków, to byłby lepszy procesor nowszej generacji od AMD, co prawda bez tego 3D V-cache'u, który jest typowy pod gry, ale tutaj gry nie są priorytetowym jakby zastosowaniem tego komputera, czyli gry to jest dodatek, będą okazjonalnie grane, natomiast głównie ten komputer będzie jednak służył do pracy. No i w takim przypadku lepiej oczywiście będzie wziąć procesor od AMD, ale nowszej generacji, który ma więcej rdzeni, czyli będzie to Ryzen 9900X, który ma 76 mega cache'u i 12 rdzeni, 24 wątki. Ten, który Marcin wybrał wcześniej, czyli popularny, najbardziej chyba popularny procesor do gier, czyli Ryzen 7800X 3D, ma tych rdzeni 8. W przypadku tworzenia grafiki 3D właśnie większa ilość rdzeni się przyda, czyli 4 rdzenie więcej w przypadku procesora 9900X. Zaproponowałam też niestandardową obudowę i oczywiście zapytałam się, czy w ogóle taki typ obudów się podoba, bo nie każdemu musi się podobać, wtedy zmieniam obudowę pod taką, która klientowi się podoba. Natomiast od razu była reakcja, że jest piękna i że może być, tylko że ja wcześniej wybrałam całą białą obudowę, bo wariant miał być taki z założenia, że cały komputer ma być bialutki. Natomiast po kilku dniach złożenia zamówienia na te wszystkie podzespoły okazało się, że sklep Morele dał mi informację, że niestety białej obudowy jednak nie mogą dostarczyć od dystrybutora i czy zmieniamy na inny model. I tutaj zapytałam się Marcina, co robimy i oczywiście tak ta obudowa się spodobała, że już chciał właśnie wariant tej samej obudowy, ale na przykład w niebieskim kolorze. Więc obudowa, która tutaj została wybrana, jest to Thermaltake, czyli dokładnie ten sam producent, który ja mam tutaj po mojej lewej stronie, też biała obudowa, też producenta Thermaltake i właśnie Thermaltake ma bardzo ciekawe w swojej ofercie obudowy, które są dobrze wycenione. Ten model tutaj jest to Thermaltake View 380 TG, obudowa w niewielkiej cenie, dlatego że jest to 497 zł I właśnie za tą cenę udało się ją tutaj kupić. Dodatkowo występuje ona w innych kolorystykach, czyli na przykład też jest jeszcze wariant zielony. Jeśli ktoś lubi zieleń, to też można spróbować sobie połączyć właśnie zieleń z czernią, czy zieleń z bielą, też można bardzo ładny sobie komputer dzięki temu skomponować. Osobiście w tej obudowie podoba mi się to, że Thermaltake zadbał tutaj o takie szczegóły, czyli nóżki obudowy są w takiej samej kolorystyce co boki szkła, czyli szkło tutaj z przodu nawet jest takie niebieskawe, góra cała jest też niebieska, bok wentylowany obudowy też jest niebieski, więc nóżki są niebieskie i właśnie też elementy szkła. Osobiście też podoba mi się w tej obudowie to, że jest duża kompatybilność, czyli można zamontować sobie tutaj, tak jak zresztą ja, AIO 360 mm. Swoją drogą wybrałam to AIO, dlatego że jest bardzo wydajne, ciche, no i też bardzo ładne. I oczywiście ono nie ma ekranu, tak jak te, które wybrał wcześniej Marcin, ale jest to dzięki temu 500 zł prawie mniej. To AIO udało się kupić za około 600 zł, a takie AIO białe z ekranem wydajne, no to jest okolica 1100, 1200 nawet złotych, więc dużo. Kolejna rzecz, no to kompatybilność z kartami graficznymi. Zobaczcie, że tutaj karta jest dość długa. Jest to oczywiście model od Nvidia, czyli 4070 Ti Super, właśnie producent Zotac. Ta karta w wersji białej też ciężko dostępna, dlatego że Zotac oczywiście wszystkie te modele czarnych są dużo łatwiej dostępne, na tą białą trzeba było dłużej czekać, ponad tydzień czasu, ale się udało. Co do dysków, tak jak mówiłam, tutaj Marcin chciał dużą ilość dysków, właściwie jeden na system i drugi 2 terabajty na dodatkowe dane, pliki. No i tak jak mówiłam, 1 terabajt tutaj zdecydowałam, że powinien być na system i na najważniejsze programy ewentualnie, więc trafił tutaj jako dysk główny WD Black SN850X. No i jeszcze dodatkowy dysk, bardzo dobrze wyceniony swoją drogą, więc jeśli szukacie dysku 2 terabajty w bardzo atrakcyjnej cenie, nie żeby to było właśnie 600-700 zł, tylko zaledwie 495 zł, no tutaj polecam Patriot Lite 2 terabajty, który też ma bardzo wysokie prędkości. Ale żeby to wszystko ładnie się komponowało nadal w bieli i niebieskim kolorze, no to zasilacz też musiał być biały. Zasilacz przede wszystkim cichy, 850 W z certyfikatem Gold, 10-letnią gwarancją, więc tutaj trafił akurat do tego zestawu Thermaltake Snow. Zasilacz w tej obudowie jest umieszczany na boku, czyli właśnie w tych takich standardowych obudowach, gdzie można powiedzieć są one dwukomorowe, czyli na dole nie montujemy zasilacza, gdzie jest wszystko też takie... Dzięki temu można powiedzieć, że obudowy też są niższe, prawda? No bo tutaj nie mamy tej całej piwnicy obudowy, gdzie ten zasilacz jest schowany, tylko wszystko jest na boku, no ale coś za coś, w takich obudowach za to te obudowy są oczywiście szersze, nie każdemu może też to odpowiadać na biurku, że na przykład jeśli ona by stała na biurku, no to będzie zajmowała znaczną część szerokości właśnie biurka. Ramy też oczywiście białe wybrałam, Kingstony 6000 MHz, CL36 Expo, czyli też mają profil pod oczywiście płyty główne na procesorach AMD. Zostaje jeszcze kwestia płyty głównej, ponieważ też ona jest bardzo ładna i biała. Ma biały właśnie backplate, wygląda to zdecydowanie ładniej niż w przypadku, kiedy byłaby to czarna niestety płyta główna, wtedy jakoś by się, mam wrażenie, to gryzło z całym tłem tej obudowy, gdzie jest biel, niebieski, a tam jeszcze byłby czarny, nie wyglądałoby to fajnie. No i płyta główna w tym przypadku, którą wybrałam właśnie do tego zestawu, no to jest Gigabyte B650 Aorus Elite AX Ice, czyli jest to wersja AX, czyli ma jeszcze dodatkowo Bluetooth oraz Wi-Fi. I teraz jeszcze jedna mała uwaga, jeśli kupicie tą płytę główną z tym procesorem, czy jakimkolwiek innym procesorem już z serii 9000 od AMD, no to ważne jest to, żeby zanim w ogóle odpalicie ten komputer, jeśli oczywiście zdecydujecie się złożyć go samemu, no to trzeba zaktualizować BIOS, żeby w ogóle ten komputer ruszył jakkolwiek, żeby cokolwiek pojawiło się na monitorze, musicie najpierw zaktualizować BIOS. Wystarczy to zrobić przez przycisk na płycie głównej, który nazywa się oczywiście Q-Flash Button, czyli ten przycisk od flashowania BIOSu. I tylko za jego pomocą w takim przypadku można sobie zaktualizować BIOS i dopiero wtedy zainstalować system. Całość na ten komputer okolice 10 tysięcy złotych, tak jak mówiłam. Obudowa bardzo mała, a jednak wszystko pomieściła co trzeba. Przede wszystkim jest praktycznie niesłyszalna, bo nawet ja siedząc z boku nie słyszę żadnego szumu odbiegającego od wentylatorów, nic. Dodatkowo duża kompatybilność, ponieważ nadal w tej obudowie można zamontować chłodnicę 360 mm na górze i nie koliduje ona jakkolwiek z kośćmi RAM. Nie trzeba także martwić się o dokupienie dodatkowych wentylatorów, jak je ułożyć, jak je zamontować. Wszystko jest tutaj przygotowane przez Thermaltake, a jeśli byście chcieli jeszcze bardziej sobie tą obudowę, nie wiem, jakby to powiedzieć, ulepszyć, jeszcze bardziej wizualnie sobie dołożyć wentylatorów jeszcze więcej, no to oczywiście na spodzie obudowy też widać, że można to zrobić. Dodać sobie na przykład kolejne 3 wentylatory 120 mm. Obudowa też na topie ma USB-C, dwa porty USB 3.0 i rozłączone gniazdo na mikrofon i na słuchawki, co jest dla niektórych zaletą, dlatego że możecie sobie wtedy ze słuchawek bezpośrednio to oddzielić, a nie jest to gniazdo combo jack. No i na dodatek przycisk power, czyli ten, który służy za włączenie w ogóle komputera, jest jeszcze podświetlany w kolorystyce obudowy, czyli też na niebiesko. Ja linki do wszystkich omawianych dzisiaj podzespołów z tej skrzynki podrzucam w opisie pod tym filmem. No i oczywiście też jeśli byście zainteresowani byli budową własnego komputera według własnych upodobań, czyli na przykład w innej kolorystyce obudowy, czy byście chcieli na przykład pod inne zastosowanie, możecie do mnie pisać poprzez moją stronę internetową www.sandra-m.pl poprzez zakładkę zamówienie komputera. Wtedy będziemy się kontaktować już mailowo i udoskonalać koszyk, który byście chcieli docelowo mieć. Dajcie znać koniecznie, jak podoba Wam się taka obudowa, czy taki styl Wam odpowiada. Niewielkiej obudowy, w nietypowej kolorystyce, ale też bardzo, bardzo estetycznej. Ja Wam dziękuję za obejrzenie i widzimy się już niebawem. Do zobaczenia i cześć!